Paweł Habrat, psycholog sportowy. Panie trenerze, kolejny obóz Zagłębia Lubin i kolejna wizyta czy opieka trenera z Zagłębiem. Nad czym Miedziowi będą pracować podczas tych przygotowań?
No, jeśli chodzi o ten obóz, to przede wszystkim takim podstawowym celem tego obozu jest nauczenie zawodników wykonywania elementów treningu mentalnego, a więc umiejętności koncentrowania się, umiejętności zdobywania opanowania, więc umiejętności też relaksowania się. I to są te elementy, na które postawimy taki szczególny akcent. Drugim elementem, który będzie przedmiotem spotkań z zespołem, to przede wszystkim temat rozwoju rozumianego jako taka praca z celem, a więc umiejętność adekwatnego postawienia sobie celu dla siebie samego, ale również rozumienia celu zespołu, tego jak on jest ważny i tego, w jaki sposób go mamy realizować przez dalszą część sezonu. To wszystko są takie hasła, ale z drugiej strony na spotkaniach z zespołem rozmawiamy już o takich bardzo stricte konkretnych rzeczach, właśnie po to, żeby ci zawodnicy mogli te umiejętności trenować, żeby mogli w dalszej części sezonu być bardziej samodzielni właśnie w tych kwestiach psychologicznych. Stąd powstał pomysł, żeby część treningu przerzucić do takiego treningu interaktywnego w internecie, żeby mogli samodzielnie korzystać z tego treningu, a jednocześnie żeby wiedzieli, jak ten trening obsługiwać, żeby robili to w sposób prawidłowy, ale też w sposób regularny, no bo taki trening przynosi najlepsze efekty.
Czyli rozwój technologiczny mocno wchodzi też w sferę psychologii sportowej.
No oczywiście, jak się spojrzy na to, jak kiedyś wyglądała taka praca, to zdecydowanie jest różnica, jeśli chodzi o technologię. No, używamy w tym momencie takich najnowszych technologii, wiedzy z zakresu neuropsychologii, wiedzy z zakresu właśnie treningu mentalnego, właśnie po to, żeby wykorzystywać te trendy, które najbardziej są pomocne w takim właśnie rozwoju zawodnika, rozwoju sportowym. A z drugiej strony każdy młody zawodnik, który tutaj jest, ale również i starszy, korzysta z telefonu komórkowego, z tabletu, z komputera i również to moje zadanie, żeby dostrzec, jak zawodnik funkcjonuje w życiu codziennym i dopasować do niego trening w taki sposób, żeby był dla niego atrakcyjny. Jeśli coś jest atrakcyjne, to również częściej z tego korzystamy. Jeśli jest coś nudne i powoduje u nas zniechęcenie na samym początku, niestety odrzucamy to i nie trenujemy.
To zapytam w imieniu kibiców, to jak piłkarze Zagłębia podchodzą do tych treningów, korzystając z nowych technologii?
No, za każdym razem oczywiście moim celem jest to, żeby to było atrakcyjne, ciekawe, a jednocześnie żeby dało informację zwrotną na temat tego, w jakim miejscu się znajduję i do jakiego miejsca dążę. Czyli zakłada to mierzalność tych testów, mierzalność wszystkich rzeczy, które się robi w aspekcie psychologicznym.
No mogę powiedzieć, że zawodnicy oczywiście, nasze relacje są bardzo dobre. Zawodnicy są ciekawi tego, co się dzieje, a jednocześnie mnie bardzo cieszy to, że jest tak duże zainteresowanie, jeśli chodzi o tą sferę, ponieważ zawodnicy samodzielnie również korzystają z różnego rodzaju informacji, czytają książki z tych zagadnień i to bardzo cieszy i pokazuje, że praca nad sferą mentalną nie tylko ma sens, ale również może przynieść odpowiednie korzyści.